Dzień dobry. Witajcie panie, witajcie panowie. Witam was Zalatany Tata na kolejnej wyprawie leśnej w poszukiwaniu wiosennych grzybów. Dzisiaj na pewno poszukam czarek austriackich, które są grzybami jadalnymi. Może jakieś inne grzybki pojawią się w repertuarze. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, więc nie będę przedłużał. I cóż, zapraszam na film. Ruszajmy razem w tą przygodę. Lecimy. Oto pierwszy grzybek dzisiaj na mojej drodze. Nie wiem, czy to hełmówka jadowita, czy lakówka pospolita, czy może coś innego. Ale fajnie wygląda. Fajnie zobaczyć inny grzyb niż tylko czarki austriackie, ale mam nadzieję, że czarki austriackie, grzyby jadalne też dzisiaj pojawią się na mojej drodze. Więc ruszamy dalej w teren. Jak mówiłem, pojawiły się i czarki. Ostatnio były takie malutkie, a dzisiaj cudnych rozmiarów. Całkiem duże, jadalne. Mogę wam powiedzieć, że próbowałem. Mają lekko ostrawy smak, jak rzodkiewka. Nic mi po nich nie było, więc jak najbardziej czarkami austriackimi można się zajadać nawet na surowo. Tu z dala pokażę, jak się prezentują. Tu mam jeszcze jedną malutką czareczkę austriacką. Więcej nie widzę, więc ruszam dalej w ten przecudny wiosenny las. Dzisiaj trochę wietrzny, ale mi to nie przeszkadza. Jest godzina 10. Powoli robi się coraz cieplej, bo rano był przymrozek, więc zobaczymy, co w ten fajny, ciepły, lekko wietrzny dzień uda mi się jeszcze znaleźć.
W tej chwili przemierzam aktualnie taką część lasu z powywracanymi drzewami, starymi, z takimi mokradłami. Już zdążyłem zamoczyć obuwie. Będę szukał na pewno przejścia, ale teren jest fajny, taki inny. Na pewno jest w nim mokro. A tak większą część lasu pokrywają bardzo suche liście i suchy teren. Wody brak. Ale nie będziemy się tym zniechęcać. Zawsze można pospacerować i znaleźć coś dla siebie, a mianowicie jakieś grzyby, bo w tym celu jest ten kanał. Ruszam. Jak znajdę coś ciekawszego, to się połączę z wami kolejny raz. Kolejny raz napotykam wawrzynka wilcze łyko. Pięknie wyglądająca roślinka. Pierw były kwiatki, teraz są listki. Tak to właśnie w tej naturze się odbywa. Akurat z tą rośliną. Jest ona trująca, więc nie będziemy jej ruszać. Zobaczymy, co tu jeszcze wokół niej rośnie. Zobaczcie, kartuski las kolejny raz pokazuje, że warto do niego przyjechać. Zobaczcie, jaki piękny zawilec gajowy tu sobie rośnie. Piękne bukiety by mógł z tego robić. Cudnie wyglądają. A my szukamy dalej czegoś innego na swojej drodze.
Zobaczcie, jakie piękne. Piękniejsze niż przebiśniegi. To takie cuda tylko w lesie wiosną można zauważyć. Piękne po prostu. A ja idę szukać grzybków. Może ten teren okaże się dla mnie szczęśliwy. I kolejna czarka austriacka do mojej kolekcji. Zobaczcie. Jak poruszymy, widać jak zarodniki. Wygląda jak kurz, a to zarodniki z niej spadają. Jedną sobie wezmę, rośnie w takim fajnym terenie. O, i sobie ją zaraz tutaj zjemy. Zobaczcie, dzieło natury, jadalne, prosto z pnia, bo rosło na pewno na pniu drzewa. Wystarczy oczyścić i zjeść, ale pokażę wam. Zobaczcie, ile tu kleszczy na tym siedzi. Nie wiem, czy ostrość wybiorę, ale kleszcz za kleszczem. O, widzicie? Te małe czarne. Jednak nie będę go jadł. <laughs> Kleszczy nie będę konsumował ze sobą. Nie będę nosił. I tak pewnie na ubraniu jest już ich pełno. Wczoraj, będąc w lesie, zauważyłem już pierwsze sztuki na sobie. Sobotniej wędrówki powoli czas zakończyć bieg. Będę zbierał się powoli do domku. To, co udało się znaleźć, to się udało. Spacer był wyśmienity. Posiedziałem sobie trochę też na pieńku, żeby chwilę odpocząć.
I cóż, ruszam dalej. Spotkamy się na następnej wyprawie, na następnej leśnej wędrówce. Pozdrawiam, życzę miłego weekendu i do następnego razu. Hej.